Cześć, witam. To właściwie dzięki Dorocie z kanału Zabukowana odkryłam na nowo pisarza, o którym Wam za chwilę opowiem. To jest Kornel Filipowicz. Kornel Filipowicz, towarzysz życia Wisławy Szymborskiej. Oto zbiór listów, które między sobą wymieniali. To jest najlepszy w ży- najlepiej w życiu ma twój kot. Kornel Filipowicz. Ale ostatnio Znak wydał dwa tomy jego opowiadań, bo uważam, że Kornel Filipowicz to jest jeden z najwspanialszych autorów opowiadań w naszej literaturze. No może i Iwaszkiewicz, i on. Pierwszy tom nosi tytuł Moja kochana,dumna prowincja, opowiadania. I drugi tytuł Romans prowincjonalny, również opowiadania Kornela Filipowicza. Dlaczego one mnie niezmiennie zachwycają? Bo są piękne. Dzieją się na prowincji, są piękne, pełne melancholii, sentymentu i czegoś, co tak ściska za gardło. Moja dumna prowincja to jest takie mm, tytułowe opowiadanie i w której znajdu- znajdziemy tę apostrofę do prowincji. O moja słodka, dumna i wrażliwa prowincjo, jakże cię dobrze znam i rozumiem. Jestem przecież z ciebie, jestem tobą. Jesteś wrażliwa i czuła, ale pełna kompleksów. Gdyś byłaś zawsze przedmiotem pośmiewiska, jesteś mądra i chytra. Kształcisz się, dużo czytasz, chłoniesz radio i telewizję, ale podejrzewasz, że mogą cię, że mogą być od ciebie chytrzejsi. Panicznie boisz się, by nie zostać nabraną. Masz swoje upodobania, znasz się na polityce, literaturze i sztuce, ale niechętnie ujawniasz swoje gusty, gdyż nie zawsze pokrywają się one z obowiązującymi w stolicy. Opowiadanie o prowincji to jest spotkanie autorskie. Autor ze stolicy przyjeżdża do małego miasteczka na spotkanie autorskie i oczywiście, jak myślicie, wielka sala jest wypełniona po... No oczywiście, że nie. Jest osiem osób. Czy nie przypomina wam to wiersza Szymborskiej pod tytułem, co tam było? Wieczór autorski. Więcej było na meczu bokserskim niż na spotkaniu autorskim. Piękne opowiadanie. Co ja tutaj zaznaczyłam, już sama nie wiem. Aha! Kot w mokrej trawie. To jest coś rewelacyjnego. Kot ma na imię Murder i mówi. Narratorem jest sam kot, który opowiada o tym, no o swoim życiu. Akurat pada deszcz, a więc schronił się przed deszczem, do, w, no, jakieś okno sobie wybrał. Opowiada o przeszłości, w czyjej rodzinie był, dlaczego został porzucony, a w tym opowiadaniu jest zaskakująco tragiczna puenta. Naprawdę kwintesencja pisarstwa Kornela Filipowicza. A co to jest, tak? Kot. A tutaj co? Aha, sam Filipowicz mówił tak. Staram się docierać do wnętrza człowieka za pomocą relacjonowania związków między ludźmi, a ludź, między ludźmi a ludźmi, ludźmi a zwierzętami, a nawet rzeczami a rzeczami. I to się Filipowiczowi udaje w sposób rewelacyjny. A teraz romans prowincjonalny. Tytułowe opowiadanie. Znowu małe miasteczko, znowu poeta z wielkiego świata przybywa do małego miasteczka, gdzie mieszka dziewczyna z dominującą matką, no i musi dojść do tego, do czego doszło, czyli krótka chwila jak romans, krótka chwila jak burza, bo właśnie też jest burza, no i konsekwencje tego właśnie spotkania. Co jeszcze mogę po... O, jest tu przepiękne opowiadanie też o tej zamordowanej dziewczynce. O tej zamordowanej dziewczynce. Czekajcie, mam. Kobieta. Zaraz zapomniałam o, o zamordowanej dziewczynce Ani, które akcja dzieje się w małym miasteczku. Ania dziesięć lat zostaje zamordowana. Wszyscy szukają właśnie mordercy i filozoficzne o życiu i o śmierci. Mały kościółek, czyli ślub w czasie drugiej wojny światowej. No co ja wam będę streszczać? Nie będę wam streszczać. Zachęcam tylko, sięgnijcie po Kornela Filipowicza, nie pożałujecie i przeżyjecie wspaniałą przygodę literacką. Przygodę literacką gdzie? Na prowincji. Dziękuję. Do zobaczenia.